No cóż, króciutki odcinek. O. <laughs> O, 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 takiej tutaj naszej... A, jesteś wrogiem? O. Misi, misio, tak? Hmm. <laughs> Kwiatuszki. Kwiatuszki i misie. Okej. Hmm. Troszkę dziwnie się człowiek czuje, masakrując okolicę. Tak, kurwa, czuj, szczęśliwa chmurka. Nie, o, jednorożce. O, więcej jednorożców. Nie wiem, na ile one są groźne te. O, fioletowy jednorożec, różowy jednorożec. Nie, no nie. Fakt, że troszeczkę się um, usprawniłem w działaniu, jak widać. Eee, no teraz znowu trzeba to powiedzieć sobie jasno, że obecna teraz piąta udręka jest e, znowu za łatwa. Uuu, uuu, to taki groźny.
<laughs> Misie masakrowane. Okej, dostajemy ciasteczka. Lodziki jakieś, cukierki. Chyba. Uuu.
Doskonałe uderzenie!
No, masakrę zombie. O, piniata. Hmm, czy mogę iść dalej? No niestety nie. Ale jeszcze mogę iść tu. Ja całą tą krainę muszę zwiedzić, ponieważ... Um, może i wygląda zabawnie, ale
Giń!
troszeczkę wygląda jak koszmar jakiś.
To była dobra walka.
Do trzydziestu pięciu zabitych. A cóż to teraz tak masakruje? A może jakby obie chmurki na nas skakały? Nie. Niestety nic to nie daje, poza fajnością. Mi się. Przyczyną straszliwej masakry mój wrogo przeciwnika jest zestaw. O, tak. Zestaw nefrytowego żniwiarza, który to połączył mi wszystkie opętania w jedność.
Przed nami potężny przeciwnik.
Wszystkie runy opętań. Oprócz tego ktoś już jest opętany i opętany jest ponownie, to dostaje jakieś tu kosmiczne zupełnie obrażenia, tak jakby był opętany przez minutę, co powoduje w większości <laughs> wypadków instant kill.
Właściwie nawet trochę overkill.
Niosę zbyt wiele.
Uuu. Zabiję jeszcze to stado kwiatków. A następnie dam się odstawić troszeczkę do miasta.
Muszę wrócić.
No i trzeba tu wrócić za chwilkę. Także najpierw identyfikacja, bo sporo tu jest. No, już się ucieszyłem. Potrzebuję do mojego zestawu jeszcze butki i czapeczkę. Mm, to nie. Hmm. Mm, wow! Czemu tak? Tak bardzo. O dwa procent mniejszy. Ach, bo ma mniejszą inteligencję. Dobra, okej, ale w stosunku do tego, jak hmm, chroni, no to nie ma o czym mówić. Lektorne zestawy, no może, ale nie dla szamanów. Ten też jest w sumie lepszy niż ten, co ja mam. I to sporo. Dobra. Okej. Okay. No. Trudno znaleźć dobrą broń. To jest to. Krzyż doktora. Hmm. Nie. Do sprzedania. A nic, dobra, wracamy. O, tu jeszcze coś zostawiłem. O, i garnek. O, szelmy nie używam, symbol też mi niepotrzebny. No ale... Jeszcze coś z zestawu dziecięcego, tak zwana Kinder Masakra. Tu już wszędzie byłem. O, garczek.
No, nie żeby jakieś tam wielkie, o, jakieś tam pieniądze są. Okej, dobra. Hmm. Spójrzmy. A, nie wszędzie jeszcze byłem i to i owo jeszcze zostawiłem. Hmm. No tak być nie może. Pierwszy zostawiłem to, co ja można to sprzedać, nie? No nawet jeżeli mi się nie przyda. Najprawdopodobniej mi się nie przyda. Pierścień z zestawu. Dobra, teraz jeszcze tu. O, my. Jedno, nie, to są pony, tak? Pony i jednorożce. Czy same jednorożce? Macie pająki i macie... O, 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 o! Mhm.
Sądziłam, że będzie ich więcej.
Tak? Jakaś nagroda generalna może? Za zabicie wszystkich misiów?
Więcej siły.
Uuu! Jak, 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 jak? Rzecznik zwany Przeklętym. Znany przecież ze swojej okrutności różowy jednorożec, zwany Przeklętym. Au, au! Ej, nie róbcie.
Doskonałe uderzenie!
No pewnie, że tak. Tak, tak, tak. No, czasem te e, wybuchy szkodzą, a czasem nie. To jakoś pojąć. Szybkość, szybkość, tak, szybkość, dobra, szybkość. Nie zawsze mówię. O!
Jak widać, troszeczkę przestaję używać podstawowego ataku na rzecz tego wręcz niesamowitego ataku. Um, aha, a, to tu już byłem, tu już byłem. Nie? Dziwne. A, ale nie, najpierw zwiedzę sobie cały ten tutaj poziom. Milusie misia. Fakt, że zabójcze działanie mm, tego opętania objawia się dopiero po chwili. To gdzie prowadzi? O! Czy to jeden portal tylko mam, czy dwa? Dwa. A dobra, czyli dwa nie chce mi się wracać. Trzeba wrócić do zadania. No ale odnośnie tego, ała, co było ciekawe, no to tak. To na teraz będzie wszystko. Poziom, o, dwusetny też jakaś tam rocznica <laughs> okrągła. No nic, do zobaczenia w następnym odcinku. Pozwolę sobie się włączyć, kiedy znów będzie coś ciekawego.